To ja, wasz koroner.
Mam prośbę. Widzę, że dorabiasz po godzinach.
Ach, ciężko wyżyć z pensji koronera.
Co robisz?
Taka tam kiełbasa. A jaka to prośba?
Przywieźli już tego architekta?
Tego z zalewu? Właśnie skończyłem sekcję. Właśnie miałem zacząć raport.
I co napisałeś? Ale tak po ludzku.
Znaczna ilość alkoholu we krwi. Rany zewnętrzne, krwotok wewnętrzny i złamania spowodowane najprawdopodobniej przez potrącenie samochodem. Bezpośrednia przyczyna zgonu? Utonięcie.
Jesteś pewien? Nie zginął od potrącenia?
Nie, w wodzie jeszcze żył.
Ups. Więc jakie wnioski?
Albo ktoś go zabił specjalnie, albo się narąbał i wpadł pod samochód, ewentualnie wskoczył. Ktoś z samochodu spanikował, zawinął go w folię i wrzucił do wody.
Usuń alkohol z raportu.
Okej. A, jeszcze ryby wyżarły mu wnętrzności. Nerki, wątroba, żołądek, serce i jelita po potrąceniu i tak nie nadawały się na przeszczep.
Ryby wyżarły mu wnętrzności w tak krótkim czasie.
A skąd wiesz, jak długo tam leżał?
Jego żona jest moją klientką.
Nie wiesz, czy załatwiła już pochówek?
Raczej nie.
Masz jej numer?
Mam.
Nie chcesz trochę kiełbasy?
Nie, dzięki.
Ej! Człowiek nie świnia, wszystko zje.
Muszę już lecieć. Mam dziś kupę roboty.
A gdzie twój pomagier?
Długa historia. Mogę zadać ci pytanie?
Pewnie. Tylko zastanów się, czy chcesz znać odpowiedź.
Nieważne. Na razie.
Ciągnę go dwa razy.
Kim jesteś?
JJ Gites.
Kto cię przysłał?
Nikt. Jestem prywatnym detektywem. Prowadzę śledztwo w sprawie zabójstwa architekta od tamy.
Nie żyje?
Ktoś go wczoraj zamordował. Zmęczyłem się, macie coś do picia?
Coś do picia? U mnie jest tak sucho, że mruganie sprawia mi ból.
U mnie jest tak sucho, że moim rybom wyrosły nogi.
A u mnie jest tak sucho, że nie sikałem od tygodnia.
U mnie jest tak sucho, że kiedy pozbierałem martwe kury do worka, miałem gotową pierzynę.
Ja nie kąpałem się od pół roku.
Tam stoi dopiero 3 miesiące.
U mnie jest tak sucho, że moja krowa się powiesiła.
U mnie jest tak sucho, że wyparowała mi woda z fototapety z Karaibów.
A u mnie jest tak sucho, że wczoraj napiłem się szamba razem z moim koniem.
A u mnie jest tak sucho, że jak leciał w wodny świat, to mój pojebany synek próbował wskoczyć na główkę do telewizora.
Czasem przebieram się za kobietę.
Rozumiem, przez tamę nie macie wody.
Bez wody nic nie urośnie. Ludzie albo sprzedają swoją ziemię, albo popadają w długi i komornik zajmuje ich ziemię.
Czemu nie pójdziecie z tym do mediów?
Byliśmy, ale nikt nie chce nas słuchać.
Dobra, może będę w stanie wam pomóc. Ale najpierw muszę się stąd wydostać. Mój samochód się zakopał.
A masz tam coś do picia?
Mam spryskiwacz do szyb.
Może być.
Chodźmy, czeka nas długa droga.
Zamawiam jego koszulkę do wyssania, jak się spoci.
Kuźwa.
Mamy problem.
Chcesz się zabawić?
Zwykle to ja zadaję takie pytania.
Spadaj, mam gościa.
Ty nigdy nie masz gości.
Czy to dziwka?
Sam tego chciałeś.
Widzę, że wziąłeś sobie moje słowa do serca. Daj kluczyki.
Niby dlaczego?
Skoro chcesz udowodnić, że nie jesteś pedałem, to znaczy, że chcesz, żebym został. Więc dlaczego nie mogę korzystać z samochodu tak jak dotychczas?
Przecież gdybyś się wyprowadził, nie miałbyś samochodu.
To gdzie mam iść?
Tam, gdzie byś poszedł, gdybyś się wyprowadził.
Przecież ta sytuacja wynika z tego, że chcesz zrobić coś, żebym nie musiał się wyprowadzać.
To, co chcę ci pokazać, to jak będzie wyglądać twoje życie beze mnie.
Udowadniając przy tym, że nie jesteś pedałem. A to właśnie z powodu podejrzeń o pedalstwo.
Będziesz miał mnóstwo czasu, żeby rozmyślać nad tym paradoksem gdziekolwiek indziej.
Ale tam jest zimniej niż tutaj.
Możesz to zatrzymać. Wybacz, że musiałeś tyle czekać.
Klient nasz pan. To co będzie?
Macie cennik? Ale chyba nie jesteś w związkach.
Wierzę w kapitalizm.
Nie mam pojęcia, co może oznaczać połowa pozycji z tej listy.
Pozycja.
Okej. W każdym razie dziś sobie odpoczniesz. Ile chcesz za spędzenie tej nocy bez żadnych, no wiesz, rzeczy z listy?
Chcesz, żebym tu siedziała, nic nie robiła, jeszcze mi za to zapłacisz? Skoro i tak mam tu być i ty mi za to zapłacisz, to czemu po prostu nie...
Nie. Wchodzisz to czy nie? Bo wygląda na to, że ktoś zawsze musi wejść, jeżeli już dostała kasę.
Okej. 300.
Ile?
Spędzenie tu całej nocy oznacza dla mnie bardzo poważne straty. W sumie to powinnam policzyć ci moje średnie dzienne zarobki.
Raczej nocne.
350.
Co?
400!
Dobra, dobra. Może być. Czuj się jak u siebie, zaraz wracam.
Musisz to lać.
Kurwa! Co ty tu robisz?
A gdzie miałem iść?
Nie wiem, pod most albo gdzieś.
Nie mógłbym tam zasnąć.
Skąd pewność, że tu będziesz mógł zasnąć? Zmiana planu.
Boż.
Ach. Chyba ktoś mi jest winien przeprosiny.
Co? Nie mam za co przepraszać.
Czyżby?
Może i się myliłem, ale nie będę cię przepraszał.
Skoro tak uważasz.
Ile to jeszcze potrwa?
Noc jest jeszcze młoda.
To nie moja sprawa, a kim jest ten facet, co przed chwilą wychodził?
Niewdzięcznikiem.
Dlaczego?
Wszystko zaczęło się wiele lat temu. Ej! Moje chłopaki! Ach, kurwa! Ja się zbałem. Skocz po wino. I po tych wszystkich latach zagroził, że odchodzi.
Nic się nie zmieniłeś przez te lata.
Zwycięskiego składu się nie zmienia. Okej, do roboty.
Już mnie gardło boli od tego jęczenia.
No to powinnaś mieć poczucie dobrze spełnionego dnia pracy.
Co to miało znaczyć?
Że jesteś dziwką.
A, no tak.
Kuźwa.